Wielcy wojownicy, którzy już za moment w tym ringu cztery na cztery będą walczyć na śmierć i życie. Miasto Grzechu, Gromda cztery, zaczynamy.
No i kolejny prawy na górę, znów te, na moment przynajmniej opuszczone ręce. Za chwilę to się skończy, proszę Państwa. Nie wytrzyma tego pojedynku Kocur.
Wydłuża ten dystans, nastawia celownik i szuka tych prostych ciosów.
Kapitalny, kapitalny, po, ale zaczął świetnie, prawy prosty, ustawił tym prawym, uderzył lewym i właściwie chyba już nie ma sensu tego pojedynku kontynuować.
Już pierwsza krew w tym pojedynku pod nosem Huntera.
I znów prawy. Tak, już widać, że miał do czynienia z boksem Więcławski.
Ależ teraz bomba zaszła do głowy!
Agencję ochraniam widzów, ale to jest pięściarz, który trafia.
Oj, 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 błędny wzrok Domina próbuje jeszcze powrócić na nogi. Przed tym pojedynkiem.
Ostatnie sekundy i znów tak jest, znów jest liczony. Tutaj już jest blisko końca tego pojedynku, proszę Państwa.
Wylądował na kolanach Kruszyna po jednym z tych ciosów Gołta.
Proszę.
Jest liczony. Potwornie zmęczony jest zarówno jeden, jak i drugi. Odwraca się teraz parowiec.
No, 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 teraz jest jego szansa, taka, taki moment, aby przełamać rywala.
Zakrwawiona już z każdej strony twarz Huntera. Opuchnięty nos, krew się leje na twarzy.
Ale będzie jeszcze tego próbował, to jak w tym momencie. Lewy, prawy sierpowy. I ciosy na korpus.
Podkręca teraz tempo Kacper Miklasz.
Wykorzystał moment, kiedy rywal przestrzelił, poszedł do kontrataku błyskawicznego i teraz bombardowanie. Bombardowanie, już się odwraca. Odwraca się Miklasz, odwraca się Polish Machine.
Pokazał, że pomimo tych słabszych warunków, najsłabszych w tym turnieju, można sięgnąć po najwyższe laury.
Wasyl! Idę po ciebie!
Gromda. Nie ma miękkiej gry.